Siema, tutaj Atlas i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować mod, który do naszej gry dodaje kilka rodzajów kusz. Więc pokażę wam, które kusze i do czego one służą. Więc najlepszą kuszą jest Ultimate Crossbow. Zaraz pokażę, jak się kraftuje wszystkie kusze. Najłatwiejsza do stworzenia jest drewniana kusza. Może po co aż tyle. Potem jest żelazna, złota, diamentowa, duża drewniana kusza, lawa, kusza z lawy, lodowa kusza, lightning crossbow, to jest, nie wiem, jak to się tłumaczy, zatruwająca kusza i ta ultimate crossbow i crossbow reaper, nie wiem, co to jest, ale dobra. Więc tak, kuszę tworzy się, drewnianą kuszę tworzy się w ten sposób. Czekajcie, wezmę potrzebne materiały. To nam będzie potrzebne. Drewno i patyki. Dobra, jak mam drewno, to już zrobię. A jeszcze pajęcza sieć. Pajęcza sieć. Kurczę, a jest. Dobra. Nić. Więc tak. Drewnianą kuszę. Czekajcie, zobaczę na crafting. Tworzy się w ten sposób. Tutaj. No jeszcze patyków nie zrobiłem. Dobra. Zrobię patyki i tutaj kładziemy patyki. Tutaj kładziemy kawałki desek i tutaj dwie nitki. I mamy drewnianą kuszę. A jeśli chcemy zrobić podwójną kuszę, czyli kuszę tą, potrzebujemy zwykłej drewnianej kuszy. Drewna, które układamy w ten sposób. Czekajcie.
Ups. W ten sposób. I wychodzi nam duża drewniana kusza. Drewniana kusza i duża drewniana kusza różnią się tym, że drewniana kusza ma obrażenia takie jak łuk. Czekajcie, wezmę bełty i zademonstruję, jak znajdę jakieś zwierzę. Weźmiemy na przykład żelazne bełty. Tam są krowy. Ona ma takie same obrażenia jak zwykły łuk. Widzicie? Tylko że jak się ma lepsze bełty, to ona będzie zabijać na jeden strzał. Pozostałe kusze, czyli kuszę żelazną, diamentową, złotą, tworzy się w ten sam sposób, tylko że zamiast używania desek, jak układaliśmy drewnianą kuszę, to używamy diamentów. Teraz pokażę wam, jak zrobić te lepsze kusze. Do każdej takiej kuszy potrzebna nam będzie diamentowa kusza, więc wezmę sobie więcej. I tak, diament, żeby zrobić kuszę z lawy, ona sama będzie nam generować bełty, to jest ciekawostka. Potrzebny nam jest netherrack. Kładziemy go tutaj, a tutaj kładziemy naszą diamentową kuszę. Ta kusza sama generuje bełty, które wytwarzają ogień i mogą zapalać różne przedmioty, tak jak tutaj drzewo. Teraz wam pokażę, jak zrobić lodową kuszę. Do lodowej kuszy potrzebny nam będzie śnieg i tak samo diamentowa kusza. Kładziemy tutaj i tutaj. I lodowa kusza zamraża nam naszych przeciwników. Znaczy spowalnia im ruchy. Nie zamraża, tylko spowalnia ruchy. Czyli jak na przykład wyszczelimy w krowę, to ona powinna wolniej zacząć biegać, tylko nie wiem, czemu to tak szybko biega. O, widzicie? Ona tak się wolniej porusza znacznie. I te bełty też zabijają. Więc tak, żeby zrobić... Teraz pokażę wam, jak zrobić... Czekajcie, która to jest kusza? Nie lawę kuszę, tylko kuszę światła, to się chyba tak tłumaczy. Czyli kuszę właśnie tą. Zaraz wam pokażę, jak ją zrobić. Tylko zobaczę na crafting, bo zapomniałem.
Dobra, już wiem. Do jej zrobienia potrzebna nam będzie tak samo diamentowa kusza i nie diamentowy pył. Co ja mówię? I jasnopył. I kładziemy go tak. I ta kusza będzie nam generować pioruny. Zapalić. Czekajcie. To pokazałem wam już praktycznie wszystkie kusze. Zostały nam tylko dwie z tych kusz. Tak, dwie, bo tego nie wiem, jak się robi i nie ma pokazanego craftingu, właśnie nie wiem czemu. Potion bow, crossbow, czyli tą. Do jej stworzenia będą potrzebne nam oczy pająka. Kurczę. Oczy pająka i diamentowa kusza. Ta kusza automatycznie, tak jak wszystkie pozostałe z tych kusz tworzonych, czyli z kuszy z lawy, z kuszy słońca, wytwarza automatycznie bełty, które mogą zatruć przeciwnika. Na przykład kurczaka zabiłem za pierwszym razem, bo kurczak to słaby przeciwnik. Na przykład one zatruwają przeciwnika i automatycznie go biją. Czekajcie, znowu będzie. Więc to pokazałem już prawie wszystkie kusze. Została nam ta najlepsza, czyli Ultimate Crossbow. Zaraz pokażę, jak wygląda. A, i zapomniałem powiedzieć chyba o tej większej drewnianej kuszy. Jak mamy bełty, to ona może wyszczelić, czekajcie. Kurczę, no. Może wyszczelić tyle samo co żelazna kusza, czyli 768 razy. Potem niszczy się. Więc teraz czekajcie, zobaczę, jak zrobić tą najlepszą kuszę. Okej, już wiem. Dobra. Więc tak, do jej zrobienia będzie nam potrzebna płomienna różdżka i oko kresu, które tworzymy z perły kresu po zamienieniu różdżki. Zresztą zademonstruję.
Zamieniamy różdżkę na ten proszek i kładziemy tutaj dwoje oczu. I wychodzi nam oko kresu. Kładziemy oko kresu tutaj, płomienną różdżkę tutaj i tutaj. To kładziemy tutaj, to tutaj, to tutaj, a to tutaj. Czekajcie, bo coś pomyliłem. Czekajcie, bo coś pomyliłem. Dobra, już wiem. Czemu to nie działa? Lawa, tak. Powinno działać. Czemu to nie chce działać, to już sam nie mam pojęcia. Czekajcie, zobaczymy zaraz. Jak dodamy więcej oczów, może coś... Aha, chyba wiem czemu. Może nie mogę dać uszkodzonej kuszy, tylko muszę dać taką. O, widzicie? Nie mogła być uszkodzona kusza. I ta kusza generuje nam wszystkie rodzaje bełtów. Więc na przykład wyszczelimy, to wyskakuje niekiedy płomienny. Wyszczelimy, to wyskakuje zwykły. Wyszczelimy, znowu płomienny, zwykły, trujący, płomienny, zwykły. One nam tworzą różne. No, teraz jeszcze zademonstruję, jak tworzyć jeden z bełtów. Czyli weźmiemy na przykład żelazo. Żelazo i piórka. I wszystkie inne tworzy się w ten sam sposób jak te bełty, czyli od drewnianych po obsydianowe. I da się stworzyć jeszcze z TNT, czyli też zademonstruję, bo możecie mi nie uwierzyć. Kładziemy tutaj TNT i piórka. Widzicie? I wychodzi nam TNT. I na przykład mamy zwykłą drewnianą kuszę i jak wyszczelimy z tym, to ładujemy wybuch. Fajna sprawa, może być tym. No a tu już mam te zwykłe te. No to chyba by było na tyle. I widzicie, tu mamy bełty złoty, to jest chyba płonący, kamienny, ze szkła się też da zrobić, obsydianowy i TNT bolt. Więc to by było na tyle. Pamiętajcie, jeśli wam się spodoba ten mod, pobierzcie go i dajcie łapki w górę. Więc do zobaczenia.